List ze strychu, echo przeszłości. Czy kiedykolwiek znalazłeś coś, co zmieniło twoje spojrzenie na świat? Coś, co ukryte przez lata, nagle ujawniło prawdę, która wstrząsnęła twoim życiem? W małej wiosce, gdzie czas płynął wolniej, a życie toczyło się w rytmie natury, młody Janek spędzał wakacje u dziadków. Strych pełen zapomnianych skarbów był jego ulubionym miejscem zabaw. Pod stertą starych gazet i zakurzonych mebli Janek natknął się na skrzynię. W jej wnętrzu, pośród pożółkłych fotografii, leżał list. List, który miał zmienić wszystko. List był adresowany do jego babci, pisany drżącą ręką nieznanego mężczyzny. Wyznawał miłość, opowiadał o marzeniach, których nigdy nie udało się spełnić. Janek czytał z zapartym tchem, a słowa wnikały głęboko w jego serce. Z każdym zdaniem odkrywał tajemnicę, która przez lata była skrywana w murach tego domu. Okazało się, że babcia, przed ślubem z dziadkiem, kochała innego mężczyznę. Wojna ich rozdzieliła, a on nigdy nie wrócił. Babcia, zmuszona przez okoliczności, poślubiła dziadka, ale w jej sercu zawsze tliła się pamięć o tamtej miłości. Janek zrozumiał, że historia jego rodziny jest bardziej skomplikowana, niż mu się wydawało. Zrozumiał, że każdy z nas nosi w sobie bagaż przeszłości, który kształtuje nasze życie. Znalezienie listu zmusiło Janka do refleksji nad naturą miłości, poświęcenia i tajemnic, które skrywają się w każdym domu. Zrozumiał, że przeszłość ma wpływ na teraźniejszość i przyszłość. Historia babci nauczyła go, że życie jest pełne niespodzianek i że warto doceniać każdą chwilę. Nauczyła go również, że warto szukać prawdy, nawet jeśli jest bolesna. Czy ta historia poruszyła twoje serce? Czy zainspirowała cię do poszukiwania własnych rodzinnych tajemnic? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych historii, które skłaniają do refleksji. Odkryj przeszłość, aby lepiej zrozumieć teraźniejszość i świadomie kształtować przyszłość.